Witam, 21 listopad. Za miesiąc koniec świata ma być, podobno. A ja stoję właśnie pod hotelem Alcantara, w którym spędziłem 5 w sumie fajnych dni. I czekam na taksówkę. Jest godzina 7, dochodzi 7. O 7 miała być taksówka i jedziemy do Madrytu na lotnisko. Po 2 tygodniach pracy, z czego 5 dni spędziłem w hotelu. No i właśnie jestem już na lotnisku w Madrycie, Madrid-Barajas, czy jak to się tam wymawia. No i czekam o 12:30, jest dopiero boarding, a jest dopiero po 10. Więc bilet już mam w ręce. Nie wiem, czy uda mi się nagrać start i lądowanie, ale zobaczymy, postaram się. Generalnie jest tak, że jest dość duża mgła i pochmurno, więc nie wiem, czy w ogóle będzie cokolwiek widać z góry, ale myślę, że dam radę. Gołąbek pokoju. No to widok na płytę lotniska. Ja tu będę stąd odfruwał z tego miejsca. No tak wygląda życie na lotnisku. Ciągle coś jeździ, ciągle coś się przemieszcza. Tu jest następna jakaś bramka.
Se recuerda a los señores pasajeros la necesidad de encontrarse en su puerta de embarque a la hora establecida.
Passengers are reminded of the need to be at their boarding gate at the designated time.
Tak jest. Już po przejściu kontroli osobistej. Znaczy nie miałem osobistej, ale miałem kontrolę, jak każdy inny. Tak jest tutaj. Za dużego ruchu nie ma, nie? No ja tam będę stamtąd z D60. Z D60 to tam będę leciał. Te kontrole na lotniskach to jest tragedia. Za niedługo każą się do naga rozbierać. Czy aby przypadkiem czegoś nielegalnego nie wnoszę. Kupiłem sobie za 1,5 euro zwykłą małą wodę mineralną, tylko że zapomniałem o tym, że ich nie wolno wnosić na samolot. W zwykłej plastikowej buteleczce. No i kicha. Musiałem wywalić do śmietnika.
Stoisko GoPro na lotnisku. Ile? GoPro trójka za 350 euro. Za 249 i za 249. No z akcesoriów nie ma tu nic ciekawego, są tylko te uchwyty i nic więcej. Nie ma. No i przyszło mi siedzieć na samym skrzydle.
Ja, god middag er det vel blevet. Eftermiddag for nogen. Rigtig velkommen ombord til alle sammen her hos SAS og Star Alliance vores rejse op til København. Jeg er jeres kaptajn Per Barner Petersen, min kollega i cockpit er Sten Førsling. Kabinechef, det er Anne Mette Max Juhl, som I mødte, da I kom ind i flyveren, sammen med Birte Rask og Claus Bæk. Vi er klar til at komme afsted. Flyvetiden op til København er 2 timer og 45 minutter. Og vi har en relativt kort flyvetid, 2 timer og 45 minutter, og det betyder, at
Nie wiem, co on mówi, ale nie da się tego słuchać. To się zaczyna. Mówię po cichu, bo powinienem mieć wyłączony telefon. Wow, zajebiste. To jest zajebiste uczucie. Żeby tak mój kurwidołek wciskał w fotel, to byłoby zajebiście. No i już w powietrzu. Hiszpania z lotu ptaka teraz.
Już nie słyszę.
Шасси цепляется что-то.
I stolelommen foran dem findes pris og sortiment på siderne fra 4 til 7. Er det Eurobonus medlem, er det muligt at betale med Eurobonus point ombord. Mere information findes i vores Cloud Shop katalog. God tur videre, tak.
И горы.
Noż przecież widok jest zakurwiście piękny.
Ladies and gentlemen, once again, welcome on board of this SAS and Star Alliance flight bound for Copenhagen. My name is Anna Maxwell and I'm your purser on this flight today. On our way, we do have the pleasure of serving a snack and a before dinner drink for passengers in business. After that, we'll be serving a warm meal followed by cold drinks, coffee and tea. For passengers in economy extra, we'll be serving a cold meal also with warm bread, followed by cold drinks, coffee and tea.
I teraz w następną warstwę chmur, wyższą.
In our economy, starting from row 8, our passengers will be introduced to our Cloud Shop Cafe, where you have the possibility of buying snacks, sandwiches, and cold beverages, coffee and tea served free of charge.
Już wlatujemy.
Assortment of prices can be found in the Cloud Shop catalog starting from page 4. And if you're a Eurobonus member,
To jest super, ja mać.
Just
Zbliżamy się do granicy hiszpańsko-francuskiej. Wypas ponad wszystkimi chmurami. A nade mną niebo tylko. Czyste, błękitne, niebieskie niebo. Ja jestem już w połowie Francji, gdzieś mniej więcej nad rejonami, po których ostatnio jeździłem. Także nic nie widać, bo jedziemy. Lecimy wysoko, wysoko nad chmurami. Z tyłu co widać, też nic nie widać. Jak okiem sięgnąć chmury. Ale już wiem, jak Się czuję, jak samolot spada. Także pewnie w takiej sytuacji inaczej bym mówił. Ale generalnie jest ciemno. Bardzo szybko się ciemno zrobiło. Nad chmurami było jasno, teraz już naprawdę jest ciemno. I bardzo szybkie opadanie. No jest, już widać światełka na ziemi. Już jesteśmy pod chmurami. Tu coś widać? W końcu ziemia. W końcu ziemia. I zaraz będziemy. Zaraz będzie. Już? Jeszcze nie. O, teraz właśnie dotknęliśmy ziemi. Ciekawe, co to daje. Czy to w ogóle coś daje. Dobra, w każdym razie wylądowałem szczęśliwie.
Af sikkerhedsmæssige hensyn bedes De beholde sikkerhedsbæltet spændt, holde stoleryggen og bordet opslået, holde midtergang og nødgangen fri for håndbagage og lade mobiltelefonerne forblive slukket, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket.
W Kopenhadze teraz o 19:20 będę miał odlot do Poznania. Na razie nie wiem jeszcze, co w Poznaniu będzie na mnie czekało. Pewnie w Poznaniu się dopiero dowiem. No jestem już w Kopenhadze. Oczywiście na papierosku. I czekam do 19. 19 mają już wpuszczać na pokład. Już nawet choinka jest. Trochę szybcy Duńczycy są. No ja siedzę sobie właśnie przy kontakcie, bo mi się telefon rozładował. Także żeby mieć net, to musiałem znaleźć na szybko kontakt. W środku jest ten terminal trzeci. To są takie... Jak się komuś nie chce stać w kolejce, to sobie tutaj bilet kupuje albo rezerwację realizuje. W tym czymś wyglądającym jak bankomaty. No. Tak wygląda terminal trzeci w Kopenhadze. O 19 zaczynają wpuszczać na samolot, na pokład samolotu. Mam jeszcze godzinę z minutami. I tak będę musiał wcześniej się tam wybrać.
Znowu kolejną kontrolę przechodzić. A kurwa z tymi kontrolami. Mówiłem już wcześniej, kuźwa, traktują człowieka jak terrorystę. Ja bym tych terrorystów wszystkich kuźwa powystrzelał, spalił i wystrzelał. I byłby święty spokój. Można by było sobie spokojnie latać. A przez takich chuj bladych, kurwa, opalonych mnie traktują jak terrorystę. I innych pasażerów też. Chuj dupę. Cały ten islam powinni zrównać, zaorać równo z ziemią już w chuj lat temu. Ile by to było mniej problemów. No jestem już w tym drugim samolocie, ale jest za ciemno, żeby coś nagrywać. Więc odezwę się z Poznania. Witam wszystkich z Poznania, z dworca PKS-u. Moje w***nie na działo Fiat Assistance dzisiaj sięgnęło zenitu. Chuj z tego, że mnie dowieźli do Poznania, od Poznania do domu. Już muszę sobie sam radzić, bo się chujem drętwym kurwa nie chciało taksówki załatwić. Żeby chociaż kurwa załatwili taksówkę z lotniska na dworzec. Gdzie tam kurwa? Oni stwierdzili, że przez internet nie mogą kupić biletu i olali sprawę. I w tej sytuacji pierwszy autobus, pierwszy PKS do Koszalina jest o godzinie ten. Co widać i słychać, jestem na dworcu głównym w Poznaniu. I nie wiem, no naprawdę już nie wiem co powiedzieć. To się nie dzieje naprawdę. Dworzec kurwa jest zamykany o godzinie 00:00. Jak można kurwa w białym, cywilizowanym kurwa świecie zamknąć dworzec? No, nie wiem, no dla mnie to jest kurwa niepojęte. Niepojęte kurwa. Gdzie mam bilet kupić? Gdybym chciał jechać pociągiem. No niech mi ktoś kurwa wytłumaczy jak sześciolatkowi. Jak mam kupić bilet, nawet gdybym miał ten pociąg kurwa o normalnej porze.
A teraz słuchajcie, jakie było opóźnienie tego pociągu, który przyjechał. Kurwa. Klocki do wymiany, bo piszczy jak 2 godziny. 2 godziny opóźnienia z Krakowa do tutaj. A jedzie do Warszawy. Więc w takim tempie to w Warszawie będzie 4 godziny później niż powinien być. No to jadę. 1:50. Jadę sobie autobusikiem, który tutaj przyjechał generalnie z Zakopanego i jedzie do Kołobrzegu. Dobra, koniec relacji z powrotu do domu. Na tym wejściu zakończę. Także jaki powrót był, to było widać na filmie.